Ok. <clears throat> Dzisiaj zrobimy krótki, trudny, krótki poradnik, to co zawsze zabieram w trasę rowerową. Taką krótką, jednodniową, kilkugodzinną. Trekietki zawsze mam przy sobie. Nigdy nie wiadomo, co się na rowerze przydarzy. Jakiś nożyk. Taki wielofunkcyjny. Ostre otwieracz, mikronożyczki, i mały śrubokręt. Większe urządzenie wielofunkcyjne z kombinerkami. Śrubokręt krzyżowy, niezbędny przy rowerze. Pompka na wszelki wypadek, gdyby gdzieś w lesie coś się przydarzyło i było trzeba dopompować koło. Komplet łatek rowerowych. Co roku, co dwa wymieniam na nowe. Wiadomo, kleje, guma, to wszystko lubi próchnieć. Ale opakowania zostawiam, zawsze się przydadzą. Apteczka. To co zawsze, nawet jak gdzieś idę pieszo, zabieram. Nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć i oby w życiu nie była nigdy nam potrzebna. Tak, yy, zapasowa latarka. Nigdy nie wiadomo, czy się nie przyda. Zapałki. Też nie wiadomo. Izolacja. Zawsze może nam pomóc. No jakiś kolejny śrubokręt, tym razem płaski, też może się przydać. Telefon. Też niezbędny. Portfel z dokumentami, zawsze jakaś gotówka. Mapa powiatu turystycznego, akurat konińskiego, bo po nim głównie się poruszam. Nie zawsze mamy nawigację, internet, może telefon paść. A, zabieram power bank zawsze, którego dzisiaj zapomniałem, bo wyjechałem na dwie trzy godziny. Kask zawsze zakładam. Jakaś szmatka. Jakby nam popsuł rower się, zawsze można wytrzeć ręce. Kamizelka. Jazda po zmroku może nam pomóc. Być widocznym. Moim zdaniem powinien być obowiązek. No i zawsze woda do picia. Pamiętajmy, jest coraz cieplej, należy na, nawadniać organizm. To jest niezbędne. W czasach obecnej tej pandemii nie zawsze może być czynny sklep. Wyjedziemy rano, dziesiąta, dwunasta, mogą nam nie sprzedać.
To jest chyba najważniejsze własne bezpieczeństwo. No a to jest moja maszyna. Zawsze mam takie sakwy, w które wszystko pakuję. W te sakwy jestem w stanie się spakować na spokojnie dwu-, trzydniowy wyjazd. Lusterko. Lubię widzieć, co się dzieje za mną. Tu jest sakwa na jakieś klucze, cokolwiek. Kamerka sportowa. Dzisiaj pierwsza jazda też. Na pewno będzie jakiś filmik. Oświetlenie główne, oświetlenie awaryjne. A i zawsze mam komplet baterii. O, dzisiaj nie wziąłem, bo krótki wyjazd. A zresztą nowy sezon, muszę kupić nowe. Oświetlenie tylne, główne, w razie czego awaryjne. No i to, co lubię najbardziej. Flaga Polski. Jestem z tego dumny. Lubię ją przy sobie mieć. W sumie to podstawowe rzeczy, które zabieram. No jak jadę na taką naprawdę całą dniową wycieczkę, gdzie wyjeżdżam rano, a wracam późno wieczorem, zawsze zabieram jak, jak, jakieś kanapki, yy, batony bez czekolady, żeby się nie rozpuściły. No i zapasową wodę. W tą, o, w tą jestem w stanie spakować półtora litrową. Tu gdzieś z boku półlitrową, dwa litry wody, da się żyć. I podczas dłuższych jazd unikam picia napojów typu cola, Sprite, Pepsi, Fanta i tym innych gazowanych, słodkich, bo po nich się chce tylko pić. No i teraz warto mieć przy sobie mydło antybakteryjne czy chusteczki. Też zawsze zabieram, teraz nie wziąłem, bo taka pierwsza krótka jazda dzisiaj, testowanie kamerki. A obecnie jestem nad jeziorem Czarna Woda. Tu oto jest to jeziorko pokopalniane. A za chwilę jadę na jezioro Turkusowe. To będzie oddzielny, krótkominutowy filmik. I kawałek terenu inwestycyjnej będę zjeżdżał do domu. Może po południu pojadę na parowozownię w Koninie, może coś jeszcze nagram. Ale paro, parowozowni będzie na pewno oddzielny film.